Rok temu wdrożyliśmy na rynek telewizję nowej generacji, nowy produkt w ofercie Play, też innowacyjny naszym zdaniem z perspektywy całego rynku, jedyny taki dla, na, na polskim rynku. I możemy powiedzieć, że po tym roku jesteśmy zadowoleni. Wyniki są zgodne z naszymi oczekiwaniami, tak jak szacowaliśmy, około trzydzieści procent, czyli mniej więcej co trzeci klient, który dzisiaj wybiera telewizję w Play, wybiera telewizję nowej generacji. Dlaczego? Dlatego, że to jest mniej więcej tak, jak obserwujemy zainteresowanie usługami bardziej streamingowymi niż telewizją linearną. Więc jest to produkt, który cieszy się dużym zainteresowaniem. Mamy bardzo pozytywny odbiór ze strony klientów. No i w związku z tym będziemy też pracować nad tym, żeby ten produkt rozwijać, tak żeby jeszcze bardziej był dopasowany do oczekiwań naszych klientów. Kiedy przygotowywaliśmy się do startu tej oferty w, w ubiegłym roku, zadaliśmy sobie jedno pytanie. Z czego korzystają dzisiaj nasi klienci? No i odpowiedź na to pytanie już nie była tak prosta jak jeszcze dziesięć lat temu, gdzie każdy powiedział tak, potrzebujemy mieć dwieście różnych kanałów telewizyjnych, żeby móc mieć co oglądać, bo jednak ostatnie dziesięć lat to rewolucja streamingu. I ten streaming stał się znacznie ważniejszym elementem ofertowym i bardziej oczekiwanym i poszukiwanym przez naszych klientów. Dlatego też stwierdziliśmy, że potrzebujemy znaleźć jakieś rozwiązanie, które łączy te dwa światy, tą tradycyjną telewizję liniową z telewizją, no zresztą to nie można jej nazwać telewizją, powiedzmy, że z serwisami streamingowymi. Dlatego też połączyliśmy to w jednym pakiecie, gdzie mamy podstawowy pakiet kanałów telewizyjnych, wszystkie te, które rzeczywiście klienci wiemy, że najchętniej oglądają, i do tego jest pakiet punktów, który można wymienić co miesiąc na dowolny z wybranych serwisów streamingowych, które są zawarte w pakiecie telewizji nowej generacji. I tą zmianę można powtarzać właściwie z każdym cyklem billingowym na nowo. Czyli w jednym miesiącu korzystam z serwisu numer jeden, w drugim miesiącu z serwisu numer dwa, w trzecim miesiącu znowu z serwisu numer jeden, bo znowu pojawiło się coś ciekawego. Cały czas obserwujemy, jakie, jest, jakie pojawiają się nowe serwisy na rynku. I te serwisy, które widzimy, że każdy z nich ma jakiś swój pomysł na siebie, mają dostęp do unikalnych treści, które są gotowi przedstawiać klientom na, na polskim rynku. Rozmawiamy z wszystkimi, bo my chcemy być dobrzy w roli agregatorów tych treści. Nie mamy ambicji, żeby je tworzyć, natomiast chcielibyśmy, żeby nasi klienci wraz ze światłowodem dostawali dostęp do najlepszych treści wideo, dlatego wszystkimi potencjalnymi nowymi partnerami będziemy rozmawiać i rozmawiamy już dzisiaj. Strategią Play, jeśli chodzi o dostarczanie infrastruktury światłowodowej, jest, jest oparta jest na dwóch filarach. Po pierwsze na zwiększaniu zasięgu. Chcielibyśmy w najbliższych latach dotrzeć do siedmiu milionów gospodarstw domowych i to jest pierwszy filar tego, tej strategii związanej z inwestycjami i budową nowych przyłączy. Drugim filarem jest jakby podniesienie jakości sieci ze standardu takiego kablowego, który był znany przez ostatnie piętnaście lat z, z większości kablówek na polskim rynku, do standardu światłowodu do mieszkania. Więc to jest ten element, na którym bardzo mocno będziemy się skupiać, tak żeby zapewnić naszym klientom coś, co można by nazwać z angielska future proof, czyli rzeczywiście rozwiązanie, które jest przyszłościowe, z którego będzie można korzystać przez najbliższe kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt lat. Na tej bazie bardzo mocno wierzymy, że jesteśmy w stanie też łączyć te usługi dostępowe związane z, ze światłowodem z usługami dostępu do treści. Wiemy, że dzisiaj zmienia się technologia dostępu do treści. To już nie jest tak zwany broadcast, czyli nadawanie jednego, jednej treści dla wszystkich. To już jest coraz bardziej streaming i takie treści zindywidualizowane, dopasowane do konkretnego klienta. No i tutaj nie tylko kanały, bo kanały, jak wiemy, jest podstawa wciąż oferty większości operatorów na polskim rynku, ale też serwisy streamingowe, które no, dzisiaj dzięki światłowodowi absolutnie dostęp w jakości cztery K i cokolwiek się wydarzy w przyszłości, czy to będzie osiem K, czy ktokolwiek myśli sobie szesnaście w ciągu najbliższych dziesięciu do piętnastu lat, dzięki tej, tych inwe-, tym inwestycjom w światłowód będziemy w stanie zapewnić. Operatorzy w Stanach Zjednoczonych mieli bardzo komfortową sytuację przez długie lata, bo można powiedzieć, że mieli, no może nie był to monopol stricte, w sensu stricte, że był to jeden dostawca, który zapewniał dostęp dla wszystkich w całym, w całym kraju, no ale jednak nie czuli żadnej, żadnego oddechu konkurencji. Tam pakiety potrafiły kosztować telewizyjne po sto dolarów, w związku z czym była tam ogromna przestrzeń do tego, żeby wszedł ktoś nowy. I tutaj właśnie pojawiły się serwisy streamingowe, które za ułamek tej ceny zaczęły oferować content nie tylko w formie takiej tradycyjnej, liniowej, ale też właśnie na życzenie, czyli dobrany do konkretnych po-, potrzeb tego, co mam ochotę w danym momencie oglądać, gatunku, rodzaju, aktora. I wydaje się, tak jak patrzymy dzisiaj, jest oczywiście możemy powiedzieć, że to jest łatwo teraz mówić po dziesięciu latach czy piętnastu, że to była rewolucja, ale wydaje się, że operatorzy w Stanach Zjednoczonych trochę przegapili ten moment, nie docenili tej zmiany, licząc, że będzie to tylko jakiś, jakaś drobna nowinka, która przeminie, a oni no właściwie też zapewniają coś, czego ci klienci oczekiwali, oczekują i zawsze będą oczekiwać. Obserwujemy, jak się ta sytuacja dalej rozwija. Wiemy, że pozycja operatorów w Stanach Zjednocz-, w Stanach Zjednoczonych no, nie, nie polepsza się, wbrew, wprost przeciwnie. W związku z tym no, my nie chcielibyśmy popełnić tych błędów. No, jesteśmy mądrzejsi o błędy operatorów amerykańskich.
Wiemy, gdzie naszym zdaniem te błędy zostały popełnione i dlatego między innymi inwestycja w telewizję nowej generacji, współpraca z największymi serwisami streamingowymi dostępnymi na polskim rynku, po to, żeby zaadresować te zmieniające się potrzeby polskich klientów i dopasować ofertę do zmienian-, zmiany sposobu oglądania. Z klasycznej telewizji liniowej, gdzie jesteśmy przywiązani do ramówki konkretnej godziny i dnia, na telewizję treści na życzenie, które można oglądać w dowolnym momencie, dokładnie tak, jak się w, w danym momencie chce. Spotkałem się kiedyś ze stwierdzeniem, że ludzie nie doceniają zmian zachodzących w długim okresie, a przeceniają zmiany zachodzące w krótkim. Mam takie poczucie, że jak pytamy o przyszłość telewizji, to ta przyszłość telewizji na pewno będzie to coś innego niż znamy dzisiaj, ale to też nie wydarzy się w ciągu najbliższych trzech, pięciu lat. Oczywiście ta telewizja w tych pi-, trzech, pięciu latach się zmieni, ale myślę, że jak spotkamy się tutaj, nie wiem, w dwa tysiące trzydziestym, to w dużej mierze wciąż będziemy mieli kilkaset kanałów telewizyjnych, liniowych. Wciąż pewnie większość czasu spędzanego przez klientów na oglądanie to będzie oglądanie treści liniowych. Natomiast sądzę, że to, co się tak naprawdę zmieni w, w takim dłuższej perspektywie, no nie wiem, do dwa tysiące pięćdziesiątego, to my dzisiaj nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało. Bo gdybyśmy się spotkali dwadzieścia lat temu, to kto by pomyślał o Netflixie, kto by pomyślał o streamingu, kto by pomyślał o tym, że nie będzie, nie wiem, kolejnego odcinka ulubionego serialu zawsze w piątek o dwudziestej trzydzieści. Dzisiaj jesteśmy w zupełnie innym momencie, w zupełnie innym miejscu, takim, o którym moim zdaniem nikt nie myślał dwadzieścia lat temu. I dlatego też ciężko jest sobie wyobrazić, jak ten świat treści będzie wyglądał za dwadzieścia trzydzieści lat. Myślę, że z perspektywy krótkoterminowej powoli będziemy dążyć w stronę tego, że będzie coraz więcej streamingu, coraz mniej oglądania tradycyjnego liniowego, a docelowo, kto wie, myślę, że to już jest nawet na, może na książkę fantastyczną do, do, do opisania i to być może fantaści wiedzą najlepiej, jak to będzie wyglądało, a, a, a my będziemy zaskoczeni kierunkiem tych zmian. Cały czas analizujemy wszystkie wątki właśnie związane z A R-em, gamingiem i, i różnymi kierunkami, w którym idzie roz-, w którym idzie rozrywka, bo tak naprawdę rozmawiamy o rozrywce. My chcielibyśmy, żeby ten nasz światłowód, w który inwestujemy, był takim narzędziem do tego, żeby mieć dostęp do rozrywki, a my, mając dobry kontakt z naszymi klientami, chcielibyśmy być tym agregatorem, człowiekiem, stroną, która opowiada, przedstawia najfajniejsze rozwiązania, najciekawsze rozwiązania z perspektywy klienta i rekomenduje pewne oferty, produkty, które dla klientów mogą być interesujące. Więc ja nie mogę dzisiaj zadeklarować, że nie wiem, za dwa lata będziemy mieli telewizję nowej generacji z rozszerzoną rzeczywistością czy z wirtualną rzeczywistością. Tu dużo zależy od rozwoju technologii. Moim zdaniem ona dzisiaj wciąż jeszcze nie jest na tyle sprawdzona i na tyle rozwinięta, żeby to był produkt, który można by było w przypadku takiego operatora jak Play wprowadzić na rynek masowo, ale my uważnie obserwujemy i za każdym razem, kiedy tylko widzimy jakąś okazję, to tak jak w przypadku telewizji nowej generacji i streamingu łączonego z kanałami liniowymi, na pewno będziemy z, te, z tych okazji korzystać i wprowadzać zmiany w naszej ofercie.